Witam wszystkich gości bez względu już na funkcje, które wymienił pan Tomasz. Wy jesteście podmiotem naszych działań. Najlepsi tutaj przyjeżdżają. Gdybyśmy chcieli zaprosić wszystkich uczniów, to byłoby to około 10 tysięcy startującej młodzieży w ciągu roku szkolnego. Sala za mała, więc zapraszamy tych najlepszych. Szóstkę wyróżniamy. Moje gratulacje, że jesteście aktywni, bo poprzez wasze działania to wszystko nabiera sensu. Na pewno Szkolny Związek w takim skromnym składzie nie mógłby funkcjonować bez współpracy z dyrektorami szkół, z nauczycielami, z osobami pozytywnie zakręconymi, jak to mówię. Są to MOSy, OSIRy. Także tworzymy taką jedną wspólną rodzinę i tylko należy dbać o to, żeby to nie zniknęło i gratulacje jeszcze raz dla wszystkich. Dziękuję bardzo.
Ministerstwo Sportu, Urząd Marszałkowski i Szkolny Związek Sportowy, czyli taka triada, bez której pewnie nie moglibyśmy się cieszyć i podsumowywać kolejnego roku rywalizacji, którą organizuje Szkolny Związek Sportowy, właśnie Ziemia Lubuska w naszych lubuskich szkołach i to zarówno tych podstawowych, jak i ponadpodstawowych. Ja jestem tutaj drugi raz w tej roli, w której zaprosił mnie Zbyszek. I bardzo się cieszę, że ta nasza współpraca jest taka bardzo konkretna, rzeczowa i przynosi owoce w postaci takiego bezpieczeństwa związanego z organizowaniem właśnie Lubuskiej Olimpiady Młodzieży.
Wielkie brawa.